Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Foks i w dzisiejszym Szperaczu opowiem Wam kilka niezwykłych ciekawostek o człowieku, w którego wcieliliście się pewnie nieraz. O bohaterze, który pewnego dnia został wrzucony do całkowicie nieznanego mu świata. Ale dobra, więcej już Wam nie zdradzam i zapraszam do oglądania. Steve, bo tak ma na imię nasz bohater, jest postacią nadzwyczaj wyjątkową, o czym dowiecie się właśnie w tym filmie. Po pierwsze, jest on wyjątkowo silny, o czym wspominałem już zarówno ja oraz Rox w naszych filmach. Zakładając, że shulker boxy wypełnilibyśmy tak zwanymi koksami, po przełożeniu ich masy wyszłoby, że Steve jest w stanie unieść ponad dziewięć milionów ton. Dla porównania odpowiada to masie ponad dziewięćset sześćdziesięciu wież Eiffla, czy też prawie jeden i pół piramidy Cheopsa. To pewnie już wiedzieliście, jednak czy zastanawialiście się kiedyś, ile sam Steve waży? Zacznijmy od kilku faktów. Zakładając, że każdy blok ma długość jednego metra, można zauważyć, że Steve ma około sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, a jego szerokość wraz z rękoma to około sześćdziesiąt centymetrów, przynajmniej według zapewnień Gamepedii. Teraz, korzystając ze wzorów na objętość sześcianów, można w bardzo łatwy sposób obliczyć objętość naszego bohatera. Zacznijmy od pikseli. Zakładając, że gramy na podstawowej wersji graficznej Minecrafta, wysokość naszego bohatera to trzydzieści dwa piksele, a szerokość to szesnaście. Obliczając teraz wszystkie bryły naszej postaci, czyli głowę, dwie ręce oraz tors wraz z nogami, wychodzi nam, że objętość naszego bohatera to tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery piksele sześcienne. Zapamiętajmy tę liczbę. Teraz wracajmy do wzrostu w pikselach oraz realnego. Wiemy, że trzydzieści dwa piksele odpowiadają wzrostowi stu osiemdziesięciu centymetrów, więc po podstawieniu wychodzi nam, że jeden piksel ma wysokość pięć przecinek sześćset dwadzieścia pięć centymetra, czyli jeden piksel sześcienny to około sto siedemdziesiąt siedem centymetrów sześciennych. Teraz już tylko wystarczy pomnożyć wcześniej zapamiętane tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery piksele sześcienne przez sto siedemdziesiąt siedem i wychodzi nam, że objętość naszego bohatera to około dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Jednak wiem, że wam to nie wystarcza, dlatego teraz, biorąc pod uwagę średnią gęstość ciała człowieka, wychodzi nam, że Steve waży około trzysta dziesięć kilogramów, więc nie tylko jest silny, ale też i wyjątkowo ciężki, a jego B M I wynosi dziewięćdziesiąt pięć przecinek siedem, co wskazuje na skrajną otyłość. Dla porównania osoba o takim wzroście powinna ważyć między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt kilogramów. Ostatnią rzeczą, nad jaką się zastanowimy, będzie prędkość, z jaką biegnie Steve. Tutaj po raz kolejny będziemy musieli wykorzystać założenie, że jeden blok ma długość jednego metra. W ten sposób, ustawiając sto bloków, powstanie nam bieżnia do biegów na sto metrów, na której zmierzymy Steve'owi czas.
Po pierwszym biegu widać, że podczas klasycznego sprintu przebiegnięcie stumetrowego odcinka zajmuje mu nieco ponad dziewiętnaście sekund, co daje nam średnią prędkość około osiemnastu kilometrów na godzinę. Jednak wszyscy wiemy, że postać ta dużo szybciej porusza się skacząc, dlatego też należy przeprowadzić drugi test, z którego wynika, że skacząc ten sam dystans pokona znacznie szybciej, bo tylko w nieco ponad piętnaście sekund, co również po przeliczeniu daje nam prędkość dwudziestu czterech kilometrów na godzinę, co jest niezwykłym wyczynem, biorąc pod uwagę, że Steve potrafi tak biec przez długie kilometry. No i teraz pora na mniej naukową ciekawostkę. Zastanawialiście się kiedyś, skąd pochodzi nazwa Steve? Jak się okazuje, nigdy nie została ona potwierdzona przez twórców, a sama pochodzi z gry Super Meat Boy, gdzie występowała bardzo podobna postać nosząca właśnie imię Steve oraz mister Minecraft. Co ciekawe, nawet sam Notch nigdy nie potwierdził tej nazwy, przez co we wszelakich wywiadach często używał przy niej znaku zapytania. A więc to tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, fajnie by było, jakbyście zostawili po sobie lajka oraz jakiś komentarz. My widzimy się najprawdopodobniej za tydzień. Ode mnie to już wszystko. No i cześć.